Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy w Drakensang Online. Oczywiście jest to taki nietypowy odcineczek, bo chciałbym wam pokazać kodzik, najnowszy kodzik, jaki w sumie i jeden z w sumie z najlepszych kodów, jaki był w tym roku, e, gdzie na przykład macie go tutaj. Oczywiście do tego kodu wam jeszcze wrzucę tutaj e, jego nazwę, jak on tam ma. No i oczywiście w tym kodzie możecie otrzymać dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć eski Wigoru, pięć wejściówek na Blackborg, oczywiście cztery tysiące mrocznych monet, kostium kościotrupa, a także konia kary. No ale najlepszą w sumie rzeczą z tej, tego jest Deluxe w sumie na tydzień czasu, także yy, radzę wam sprężyć się, żeby to w sumie wpisać, bo oczywiście ten kod może jeszcze być kilka dni aktywny. Nie wiem dokładnie ile, ale tak to jeszcze na pewno jest. No i jeżeli chcecie mieć dostęp ogólnie do takich kodów, gdzie tam Drakensang udostępnia, to u mnie na Discordzie jest taki kanał, gdzie wrzucam po prostu, jeżeli oni dadzą, to wrzucam te kody. Także serdecznie, jeżeli ktoś jeszcze nie jest, to serdecznie was zapraszam na mojego Discorda, który będzie w linku w opisie. No i jeżeli chcielibyście więcej takich filmików, to serdecznie was zapraszam do zostawienia łapki w górę, jak i subskrypcji, żeby nie ominąć najnowszych live'ików i filmików. A ode mnie to by było na dziś tyle. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.